Gimnazjum w Trzemeśni wzbogaciło się o halę sportową. Długo oczekiwany obiekt już niebawem będzie służył uczniom oraz mieszkańcom. Budowa hali w siedemdziesięciu procentach sfinansowana została z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
Stoimy dzisiaj w sali gimnastycznej, która już jest gotowa do tego, aby mogła młodzież wejść, natomiast nie ma jeszcze wyposażenia. W najbliższych dniach to wyposażenie dotrze, tak żeby na, było eleganckie, uroczyste otwarcie, które będzie mogło być już w pełni wyposażonej sali gimnastycznej. Muszę powiedzieć, że to była nasza ostatnia sala gimnastyczna przy obiektach oświatowych, aby wypełnić pełną ofertę. To taki mały grzech zaniechania, który był popełniony parę lat temu, kiedy tworzyliśmy sieć gimnazjum i, i tej sali wtedy nie było. Natomiast udało się nam ją dzisiaj oddać, ona jest, jest funkcjonuje. Także można powiedzieć, że na terenach sołectw wypełniamy pełną ofertę sal gimnastycznych. Chcę jeszcze przypomnieć, że ta sala gimnastyczna była wykonana ze środków Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
W budynku hali sportowej znalazły się także szatnie i sanitariaty przystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Również do samej hali prowadzi odpowiedni podjazd. Od teraz zajęcia sportowe będą odbywały się w komfortowych warunkach.
Dzieci bardzo czekały na tą halę i samo fakt, że ona będzie, już są podekscytowane, a co dopiero gdy wejdą pierwszy raz na, nasze, na, na parkiet naszej hali. Do tej hali nie tylko będą mieli dostęp dzieci z naszego gimnazjum, ale również ze szkół podstawowych, które należą do naszego obwodu. Mam tu na myśli szkołę podstawową w Porębie, w Zasani i szkołę podstawową w Trzemeśni, gdzie będą mogli realizować zajęcia pozalekcyjne. Również myślę, że ta hala będzie służyła społeczeństwu tutaj wiejskiemu.
Przy okazji budowy hali sportowej powstało także mini miasteczko komunikacyjne, a w przyszłości planowana jest także budowa boiska ze sztuczną nawierzchnią.
Tam, gdzie nie ma właściwych sal gimnastycznych, są one niemałe lub nie spełniające odpowiednich wymogów, to w pierwszej kolejności chcemy zrealizować boiska ze sztucznej nawierzchni. W tym roku rozpoczynamy projekt sześciu boisk w terenach wiejskich ze sztucznej nawierzchni, będzie zakończony w następnym roku i docelowo w ogóle chcemy doprowadzić do tego, żeby przy każdej szkole, nie tylko w terenie miejskim, ale wiejskim była sztuczna nawierzchnia, żeby nie było tych starych boisk asfaltowych i betonowych.
Wielu mieszkańców miasta i gminy, a także turystów uczestniczyło w pikniku ekologicznym organizowanym na rynku w Myślenicach. Dla zgromadzonych przygotowano konkursy, gry i zabawy. Oczywiście zbierano także surowce wtórne.
No jesteśmy na Myślenickim Rynku, jest piknik ekologiczny. Piknik ekologiczny promuje dwa projekty.
Czysta woda dla Krakowa i budowa zakładu zagospodarowania odpadów. W ramach tych projektów przygotowaliśmy atrakcje na, dla myśleniczan i nie tylko. W zamian za odpady, które są przyjmowane, wydajemy sadzonki, cieszą się wielkim zainteresowaniem. A tak to, no to coś, co tutaj widać. Zabawa, uczymy segregacji, e, uczymy, jak dbać o środowisko.
Łącznie zebrano siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt siedem baterii, dwa tysiące pięćset trzydzieści kilogramów makulatury i pięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta osiemnaście zakrętek. Papier, gazety i kartony oraz baterie zostały oddane do recyklingu, natomiast zakrętki wymienione zostaną na wózek inwalidzki. Długa kolejka po sadzonki może oznaczać, że świadomość i aktywność ekologiczna wśród myśleniczan jest na wysokim poziomie.
My zbieramy do szkoły.
No. Co zbieracie? Makulaturę?
Mm, makulaturę i baterie.
I jeszcze co zbieramy w domu? Ha?
Zakrętki.
No właśnie. <laughs>
W ogóle to segregacja śmieci, śmieci, no to uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, no i ja też sama segreguję.
Piknik ekologiczny minął w atmosferze gier i zabaw, z których oczywiście najchętniej korzystali najmłodsi. Na piknikowej scenie uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej zaprezentowali najnowszą kolekcję Eco Fashion.
Ekologia jest istotna, a co, co najważniejsze, chcemy mówić o projektach, które są realizowane, chcemy mówić o pieniądzach, które pozyskaliśmy na realizację tych projektów. Nie chcemy, żeby mówiono, że, że nie ma tej wiedzy, że nie wiadomo, że chcemy wybudować zakład, w którym będą przetwarzane odpady, że jest rozbudowana kanalizacja. To jest dla nas bardzo ważne. Promujemy tutaj, ale również edukujemy, tak? I, i, i chcemy to powtarzać, chcemy iść do przodu i chcemy realizować to, co dla nas ważne. Do tej pory robiliśmy podsumowanie konkursów pikniki, ale one były tak jakby zamknięte dla szkół. Teraz robimy to już dla większej, większej grupy i myślę, że to się przyjmie. To będzie takie, myślę, że jesienią każdego roku będzie święto ekologii w Myślenicach i będzie się ona rozwijała. My się uczymy od ludzi, oni się będą uczyć od nas.
W niedługim czasie rozpocznie się budowa dworca autobusowego w Myślenicach, od dawna oczekiwanego przez mieszkańców miasta i regionu.
Zależy nam na tym, aby wraz z oddaniem do użytkowania dworca, bo tak naprawdę dworzec będzie dla mieszkańców, a nie dla nas, my będziemy tylko firmą zarządzającą tym dworcem, żeby poprzez ten dworzec ludzie mogli korzystać z siatki połączeń w regionie w sposób profesjonalny, bezpieczny, żeby mieli możliwość łatwego skomunikowania się ze wszystkimi możliwymi miejscami w regionie. Polityka transportowa i w ogóle cały transport w mieście, w powiecie będzie uregulowany. Chcemy wystosować bardzo konkretną i bardzo dobrą, na bardzo dobrych warunkach ofertę do małych przewoźników. Chcemy z nimi grać w jednej drużynie, żeby, czyli chcemy być w drużynie obsługującej razem wszystkich mieszkańców z powiatu, z regionu, a nie z nimi konkurować.
Na część dworcową będzie składało się dziewięć przystanków oraz dwa stanowiska dodatkowe, czynne w godzinach szczytu między siódmą a ósmą i czternastą a szesnastą. Zarówno autobusy, jak i busy będą na bieżąco kierowane w odpowiednie miejsca. Taka organizacja ruchu z pewnością wpłynie na punktualność przewoźników i umożliwi ich kontrolę.
Dworzec niewątpliwie będzie fantastyczną wizytówką Myślenic, będzie wyraźnie wskazywał, że Myślenice się rozwijają, bo obiekt to nie tylko będzie dworzec e, sensu stricto kasy, poczekalnia, e, toalety i wiaty, bo oprócz tego będzie tam e, takie, nazwijmy coś na kształt e, małego centrum gastronomicznego i handlowego, tak aby pasażer, który przyjedzie na dworzec, miał czas w czasie przesiadki, ewentualnie oczekując na przesiadkę, mógł wypić kawę albo herbatę, zrobić drobne zakupy.
Pod koniec października ruszają pierwsze prace budowlane. Inwestor zakłada sześć miesięcy jako czas niezbędny na całościowe ukończenie dworca wraz z pełną infrastrukturą. Z pewnością już w okresie wakacyjnym mieszkańcy regionu i przybyli turyści obsłużeni zostaną w komfortowych i nowoczesnych warunkach.